To co robisz najlepiej, Siwy!
Co to jest?
Bartek, masz większy zasięg. Łeb jak sklep.
Prawy się!
Marsz w stójce, Bartek.
Uważaj!
Pięknie.
Przechodź!
Klinczuj, klinczuj najpierw!
Zepnij to kolano, zepnij!
I trzymaj, trzymaj, trzymaj!
Daj łokcie!
I zaraz łokcie, Bartek!
Daj łokcie!
Łokcie!
Trzymaj głowę, trzymaj głowę, cały czas głowę trzymaj! Do góry! Nic się nie dzieje, sędzia!
O, przechodź gardę!
Trzymaj głowę, trzymaj głowę, cały czas!
Rozbijaj!
Trzymaj!
Rozbijaj gardę! Uderz mocno!
Trzymaj głowę, trzymaj głowę!
Kolano pod dupę!
Nie, spokojnie, dobra, spokojnie, sobie
Kolano pod dupę!
Trzymaj głowę!
podniesie.
Za chwilę będzie stójki prowadził.
No dobra, ale...
Do góry, to się nic nie dzieje!
Dobrze, Bartek jest.
Nie można od razu.
Trzymaj sobie, Bartek, w stójce spokojnie i go obal później.
Stójkę, stójkę! Nie pchaj się na niego!
Minuta minęła, Bartek. Jeszcze 3 minuty, Bartek.
3 minuty, spokojnie!
Podbródkiem zadziałaj coś.
Kop nisko na nogę! Kop nisko na wykroczną!
Dobrze, obroń, obroń, dobra!
Aj.
Obroń! Biodra niżej!
Wyjdź, Bartek!
Zapraszam! Zobacz tego!
Dobra, okej.
Do góry, do góry!
Daj, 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 daj! Daj!
Za plecy, za plecy!
Dobrze!
Przechodź gard, przechodź to! Przechodź pół gardę!
Odpychaj go, odpychaj go od siebie!
Łokcie z góry!
Łokcie, Bartek! Dobrze!
Wyciągaj, wyciągaj te kolano!
Nie leż, wstawaj!
Bij łokciami na bark!
Dobrze!
Dopnij to, dopnij!
Dobrze.
Podosiad, idź podosiad!
Dobrze!
Uważaj na balachę! Uważaj na balachę, będzie się kręcić!
Bartek, połowa czasu, połowa!
Walka twoja!
Nisko i przejdź te nogi!
Przejdź do gardy całe!
Który tak chujowo z nim walczy.
Wstawaj, wstawaj!
Masz gilotynę!
Trzymaj głowę!
Zapnij nogi, nogi!
Przejdź go, przejdź go!
Do gardy, gardy!
Popraw, popraw!
Rękę złap!
Tak!
Dobrze, dobrze!
Bartek, teraz w stójce prowadź!
Tobiasz, idź na powera teraz!
Bartek!
Ej, siwy, uważaj, będzie szedł, będzie szedł!
Minuta!
Tobiasz,
Minuta!
Broń obalenia!
Minuta broni obalenia i w stójce!
Same łapy!
weź się tylko spokojnie!
Patrz, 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 widzisz?
Same łapy widzisz?
Wyczekaj, wyczekaj!
Dobrze, i w stójkę!
Nie!
Nie!
Nie, Bartek!
Nie!
W W stójce bij, Bartek!
Dawaj!
Nie! Nie pchaj się w niego!
Dobrze!
Wstawaj, Tobiasz, wstań! Wstań do góry! Wstań z niego! Do stójki stań!
Chodź!
Wstawaj z nim do stójki, Tobiasz, nie pchaj się tam!
Tak! Aj!
Uważaj! Wstawaj! Wstawaj do góry!
Dawaj!
Wstawaj, wstawaj! Spróbuj gilotynę, spróbuj gilotynę!
Nic, nic, nic nie ma, nic!
Wyciągaj go!
Podepnij teraz! Podepnij gilotynę!
Do góry, do góry!
Bartek, w stójce! W stójce, Bartek, w stójce bij!
Nie! Same łapy!
W stójce!
Daj stójkę trochę!
Użyj, tak, jeszcze raz!
No!
Jeszcze raz, jeszcze raz! Dobrze!
Tak! Tak! Pięknie!
Przejdź nogi!
Pięknie!
Szybki to!
Stabilizuj, Bartek! Ostatnie 20 sekund!
Końcówka!
Końcówka, Bartek!
Stabilizuj!
Zostaw siły na finał! Zostaw siły na finał!
Uderzaj, uderzaj, uderzaj!
Spokojnie, Bartek!
Już jest końcówka!
To końcówka!
Spokojnie, uważaj, uważaj, uważaj!
Spokojnie!
Już do końca trzymaj go!
Twoja walka! Nie! Nie pracuj!
Bi, bi, bi! Bi, bi! No jest proco, sędzia! Ja pier...
Końcówka!
Bartek, trzymaj stójkę, trzymaj w stójce!
Broń obalenie, broń obalenie, siwy!
Już jest koniec, Bartek, trzymaj stójkę!
Uważaj, uważaj, uważaj!
Dobrze, dobrze, koniec, koniec!
Nie! A! Brawo! Nie ma, nie ma!
Ale tu mógł normalnie w stójce trzymać.
Co, czemu? Ja pierdolę. No!
No.
Ej, on w ogóle nie wierzy w swoją stójkę. Weź mu coś.
No.